O, gdzie jest mój bagaż? Gdzie jest mój bagaż? Gdzie jest mój bagaż?
Hej!
Nikola? Co ty robisz tam, gdzie idą bagaże?
Cześć, co ty tu robisz? O nie wiem, tak sobie weszłam.
Come on, chodź tutaj.
Szukam bagaża.
Dalej, bo się spóźnimy na samolot. Czekaj, tylko zobaczymy, z którego No.
Czekaj, wezmę bagaż. Czekaj, o jest, czekaj.
Z którego gate'a lecimy?
Dobra, mam, ja mam. A ty?
Czekaj, tam jest gdzieś. No ja już wziąłem bagaż. Ja go puściłem tam dalej, bo miałem ten duży, wiesz? I tak zobaczę, aha, ten jest odwołany, ten jest odwołany. My chyba będziemy lecieć.
O, ten tutaj, patrz, ten.
Gdzie masz?
To jest tutaj, Robloxia.
Tak, to jest właśnie ten do Nowego Jorku chyba, tak, no to dobrze mówisz. Tak, dobra.
Wszyscy.
29 pasażerów ma być.
Jesteśmy we dwójkę. O, siedzimy koło siebie pierwszy raz. Nie?
No, spoczko. Ej, ale zobacz, tam jest więcej ludzi, my nie pomyliliśmy trochę? Chodź, idziemy zobaczyć, wiesz, czy nie możemy już wyjść?
Nie wiem. Możemy.
A ja nie mogę.
Możesz.
Spacją?
No nie, tutaj.
Ha, Boże. <laughs> Jaki nieogar. Dobra. Gdzie oni tam byli ci ludzie? Tak dużo ludzi było.
No bo zaraz odjadę.
Ty siedzisz tam?
No.
Dobra, o, jesteśmy. Cześć Nikola, tak daleko ode mnie usiadłaś?
No bo ty 5 godzin tam łaziłeś.
No. No tak, ale zobacz, ile tu już jest ludzi, zaraz będziemy lecieć, ja już się nie mogę. To wiesz, co ci powiem? Ja już raz kiedyś leciałem, miałem złe wspomnienia z tym. Dziwne rzeczy się działy w ogóle w tym samolocie.
Wiem, ale było zapewnione, jak ja rezerwowałam nam, że to jest, wiesz, bardzo bezpieczny,
Że ten jest bezpieczny lot?
najbezpieczniejszy podobno. W całym tym.
A. No to dobrze, bo wtedy chyba leciliśmy na jakimś trójkątem bermudzkim albo coś, nie wiem, co to było. Co to? O, ej, to jakaś wyższa klasa chyba jest.
No.
O, ale epicki. Tu drzwi pozamykane, ale fajnie ten samolot, ej.
O, usiądź. Ej, gdzie siadamy?
Ile ty żeś zapłaciła za bilety?
Ej, tutaj gdzieś jest nasze imię, czekaj.
Koło siebie gdzieś. A no właśnie.
Tutaj jest twoje, patrz, tu jest twoje.
Ej, nie jesteśmy koło siebie.
Tu jest twoje, tu jest twoje, tu gdzie skaczę.
Gdzie jest moje? Bo ja nie widzę. A dobra, i sam siedzę, nikt ze mną nie będzie siedział, ej.
Tutaj. A gdzie moje?
Ale zobacz, ten samolot jest na wypasie, tamten to był wtedy słaby. O, cześć pilocie, dobra, hej, welcome back.
Ej, nie ma mojego. O, jest, ja siedzę z przodu.
Wow, ale super.
Ej, siadaj na miejsce.
Nie, jeszcze nic nie mówiła do mnie, na razie sobie usiądę koło ciebie.
Ale nie możesz.
Nie, nie mogę sobie usiąść.
Musisz iść u siebie.
No dobra.
Ja siedzę sama i ty też sam.
Ej, zobacz, ona chyba wie, że my lecimy drugi raz, bo napisała, że witajcie z powrotem. Ona ma na imię Kelly i będzie nas pilotować, będzie pilotować ten lot.
Usiądź na miejscu.
No dobra, już no dobrze, siada, poczekaj, jeszcze nie mówi.
Dalej, bo będziemy startowali.
No, a nie wiesz, jak długo ma trwać ten lot? Nikola?
Ja?
Ej, a ty też masz taki telewizorek z tyłu epicki?
Co?
Ja se włączę, ja tu mam telewizorek, ja se tu coś włączę zaraz.
Nie.
Myślisz, że oni coś włączą, czy nie?
Nie, raczej nie.
Dobra.
Ale w sumie może w locie ci włączę coś. Czekaj, here, no,
Okej, no mi się podoba. Nie wiem, ile dałeś za ten samolot, ale jest zdecydowanie...
last time.
Ale jest zdecydowanie lepszy niż ten ostatni, wiesz?
Żeby super czas. Tak, no widzisz? Może trochę mniejszy, no ale wiesz, bezpieczniejszy na pewno.
Mhm.
Pilot Kelly.
Super jest.
In the time, in the... Oh.
Oby się zdrzemła.
Oho, ale chmurki fajnie widać.
A najpierw sobie wystarczy. Ale się wszystko trzęsie w ogóle, nie?
Trzęsie się, no, ale ja sobie troszeczkę chyba poleżę, wiesz? Gold label? Your name on the... Aha, no dobra. Please find the seat the golden label with your name. No ale to już siedzimy na swoich miejscach, dobra.
No.
Słuchaj, Ola, weź no usiądź, bo ty, Ola, tu musisz usiąść, bo zaraz coś ci się stanie. Ola, uważaj, bo jest turbulencja.
Ja.
Ona zginęła chyba.
Nie, jeszcze tu jest, ma połowę życia.
Jest? No a co ona nie widziała tego?
O.
Nikola mówiła, że bezpieczny ten, w sumie bezpieczny to jej trochę wina.
No właśnie, pani nas ostrzegła.
No. Nie, ja wiesz co, Nikola, ja chyba będę siedział cały lot, bo ja jakoś tak od ostatniego lotu to mam jakiś taki zły uraz.
Ja też.
Ej, zobacz, zobacz, jak fajnie było widać kamerkę, pa.
Ha!
Epicko, co? Tylko ciekawe, gdzie ten samolot ma skrzydła w ogóle. Ej, my lecimy samolotem bez skrzydeł.
Nie, po prostu może jesteśmy na końcu już.
Aha.
O, widzisz, tam są przejścia jakieś i drzwi zablokowane. I tam można iść!
Co ty gadasz? Ej, jak epicko! Service room tu jest. Tu będziemy sprzątać albo coś, nie wiem. Note?
I tutaj jest jakiś gościu, pa!
Coś wcisłem, ale nie wiem, co to jest.
Patrz na tych agentów.
Jakich agentów?
Tu szli tam agenci tacy.
A skąd oni tam są?
Nie wiem, chodź na miejsca. Ej, czekaj, ja napisałam. Did anyone see that? Co to było? O Boże, tu są, patrz!
Czy widzieliście ich, no? Welcome to the president.
Czy tylko ja jestem ubrana świątecznie?
Ej, tu jest jakiś prezydencki samolot? Czy co to jest, ej? Wow, congratulations for you.
Ej, tylko my jesteśmy świątecznie ubrani, wiesz?
Ja. Świątecznie, ej, bo trzeba się właśnie przebrać trochę.
In the fall, the next. Tu musimy iść do innego pokoju i tam mamy dla was instrukcje.
No, instruction. Jakieś informacje. I instrukcje. No ej, dobra. Jest skrzydło, widziałem skrzydło, jest. To w sumie chyba faktycznie duży ten samolot. Ale epicko, jak fajnie, ej.
O, jest, też widziałam skrzydło. I patrz, jak się oddaliła!
Workroom.
Pa, pa, pa! Pa, jak się oddaliła.
Ehe, ale wielki jest tam samolot. Nikoli fajnie było widać. Ej, tu jest jakieś stanowisko chyba prezydenckie.
Gdzie wy jesteście?
A ja coś tu biorę, jakieś kartki zbieram, zobacz. Już mam dwie kartki z 7. Dobrze, że tu weszłem w sumie.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ale zbieram te kartki, bo już widzę, że...
O, też mam 1 z 7. Co czytasz? Czytam. That all.
Ej, a można coś sobie zjeść?
Nie wiem, może będziemy mogli. Ja tu chcę usiąść. Ja tu moje miejsce jest.
Ej, prezydent tutaj jakiś będzie, czy coś? Jak? Będzie epicko.
Mamy się napić wody i poczekać może za nim, wiesz? Ja wziąłem tą wodę, ale ja porozlewałem tą wodę.
Co ty zrobiłeś?
Ej, no bo on kazał dotknąć.
Zaraz tu prezydent będzie.
Czemu wszyscy uciekają? Nikola, uciekaj! Nie wiem, <laughs> o coś nabroiłem.
A też uciekam.
Service room, może coś tu trzeba wziąć, nie wiem, jakąś ścierkę albo coś.
O, kartka tu jest, mam już dwie.
No. Ej, tam masz szczotkę, dalej idziemy to umyć. 25, no bierz tą szczotkę, leć. Grażyna dalej wylewałem, teraz chcę, żeby ona sprzątała, ej. Już umył to? Kurczę, przepraszam, ja nie wiedziałem, że tutaj tak... No, bo on mówił, że możemy się napić wody chyba, tak?
Nie.
Że mamy się nie pić wody, czy...
Że mamy uważać, żeby nie rozlać tutaj i nie zepsuć.
No to przecież ja tylko dotkłem i się zepsuło.
No akurat. Siadajcie na miejsca, nie stójcie na tym stole.
No. No i teraz się znowu coś stało.
Prezydent zaraz.
Ty, w sumie nie jest zły ten samolot, jeszcze do prezydenta gdzieś trafiliśmy, ale epicko. Ty, zobacz, jak ja jestem. Cześć, jestem Gojna. Jest prezydent. A co on taki zdenerwowany?
Gdzie? O Boże, jest prezydent.
Dzień dobry, panie prezydencie. Ja chciałem tutaj takie złożyć...
Ja siadam koło prezydenta.
Czekaj, ja chciałem tutaj złożyć jakieś przemówienie. Właśnie, że... Dobra, to ja na środku stanę. Chciałem takie przemówienie.
Jezu, jak on krzyczy.
No dlaczego pan jest zdenerwowany?
O, ty to mówisz. What, what?
Chcemy podwyżki, proszę pana.
I'm sorry.
Co ty mi nie przeprasza, tylko my chcemy podwyżki, bo my w naszym państwie mało zarabiamy. W Polsce mało tutaj zarabiamy. No, a wy w USA macie więcej.
Anyone welcome to
No dobra, on...
Nieważne, witamy w samolocie. Mam na imię Ronald.
Ronald.
Jestem prezydentem w Robloxie.
Ej, Ronald. Weź no ten. Ogarnij coś do picia, bo tam ktoś coś porozlewał.
Ty nie możesz. Ty. Nie wiem, coś tam, coś tam. We have. To masz.
Jakiś specjalny moment będzie, ty, ale epicko, ja idę zobaczyć dalej.
Special moment.
Ej, nie można stąd wyjść, on nas coś tutaj uwięził.
Przepraszam, interview. O, przecież ten agent teraz mówi. Przepraszam. To jedzenie jest naprawdę.
Nie jest gotowe.
What? A mówi co?
On coś z szefem kuchni, że nie jest gotowe. Ty, to może ja tu zrobię jakąś przekąskę, co? Mister Prezydent, może ja śmignę panu jakiś obiadek, tylko niech pan mi otworzy te drzwi od kuchni.
Nikola!
Nikola ma zrobić.
Nikola! Nikola! Ja muszę gotować!
Nikola jest great szefem. No dobra, to Nikola rób jakiś obiadek.
O Boże, a ja zginę, jeśli nie zrobię!
No tam jest, no to lub, tam jest ten, chyba kuchnia, nie wiem, idź zobacz.
<coughs> O Boże!
O, ty powiedziałeś, że ty nigdy nie gotowałaś, ej?
No ja nigdy nie gotowałam! Ja się boję!
Ale masz to szybko zrobić, on powiedział.
No, no dalej, nie wiem, wejdź tam, możesz tam wejść ty?
O, jestem już!
No gotuj.
I co ja mam zrobić?
No nie wiem, zrób coś.
Biorę!
No, zrób mu pomidorową, dobra. Pomidorową mu zrób.
Do you have in the with the drop the soap?
Do tego garka.
Co to soap?
Zupa.
Zupa.
To jest potato chyba. Masz tam ten, nie pomidora, masz tam ziemniaki?
Ziemniaki? Mam.
To dawaj ziemniaka, on chce ziemniakowo, z ziemniakiem.
Ale ja trzymam pomidora.
Ej, dalej, bo oni się pytają, czy już jest gotowe.
Are you ready?
Odłóż tego pomidora.
Nie, czy jestem gotowa się pisze. Time you cook.
No szybciej, bo oni tą zupę chcą, czemu?
Ej, co to jest cabbage? Co to cabbage?
Nie wiem, zrób na razie tą to ten, z ziemniaków, bo ty nic nie zrobiłaś.
No nie teraz, dopiero zaczynam. Muszę znaleźć cabbage.
Nie, masz 10 sekund, 9. Także słuchajcie, nie udało nam się niestety przeżyć. I no przegraliśmy z Nikolą. Także do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Pozdrawiam.